Było dostojnie i bardzo uroczyście. W Kolbudach hucznie obchodzono 97. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości.
Święto szczególne, święto nadziei, święto miłości, święto wiary. Wiary w to, że już nigdy więcej historia nie zatoczy kręgu i ten patriotyzm sprzed 200 lat nie będzie nam dany. Patriotyzm, który pędził nas w zrywy powstańcze, w rozliczne wojny.
Po oficjalnych przemówieniach nadszedł czas na montaż słowno-muzyczny w wykonaniu uczniów ze szkoły podstawowej w Pręgowie.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos.
Obchody 11 listopada w Kolbudach już tradycyjnie połączone są z uhonorowaniem stypendiami najzdolniejszej młodzieży z gminy. Wyróżnienia otrzymało 57 prymusów.
To są laureaci olimpiad, to są wicemistrzowie Europy w sportach rozlicznych. Jest z czego być dumnym, a raczej z kogo być dumnym. I niech tak będzie.
Stypendia za wybitne osiągnięcia sportowe między innymi przypadły takim osobom jak Piotr Frączek, który jest wielokrotnym medalistą Polski, mistrzem Polski. Dzisiaj akurat jest na zgrupowaniu w Cetniewie, przygotowując się do kolejnych zawodów. Wśród stypendystów znalazła się Zuzia, która jest mistrzynią Polski, mistrzynią Europy, a w tym roku zdobyła Mistrzostwo Świata.
Trenuję od 4 lat i trenuję u Aleksandry Kobielak.
Ja zdobyłem pierwsze miejsce w wojewódzkim konkursie taekwondo w kategorii technik specjalnych.
Ja byłem trzeci na Mistrzostwach Polski w walkach w kategorii do 52 kg w taekwondo. Z roku na rok nasze osiągnięcia są coraz większe, dzięki ciężkim treningom.
Osiągnięcia młodych mieszkańców gminy Kolbudy są ogromne, a to dopiero początek ich kariery. Wszystkim życzymy wytrwałości w ciężkiej pracy i nowych sukcesów.